W twojej głowie brzęczy tylko kasa, kasa. Choć na koncie mam pustkę, to w pokoju się złoto świeci, a w kuchni się towar suszy. Nie pozwolę ci chodzić głodny, nakarmię cię, a potem cię przelecę. Będziesz się zastanawiać, czy nie jestem Bogiem. W lustrze nie szukam prawdy, tylko tego, co zostało. Kiedy wszyscy się odwrócili, to ja sam trzymałem ciało. Nie potrzebuję świadków, żeby wiedzieć, kim jestem. Jak już wchodzę na beat, to nie szepczę, tylko lecę. Mam ogień w sercu i zimę w oczach. Ten świat mnie kopał, ale nie zdołał złamać. Nie mam wiele, a i tak lecę ponad dach, bo prawda to skarb, a nie każdemu się da. Nie mam nic, mam wszystko, lojalność, duszę i blizny. Zbudowany na błędach, nie potrzebuję ich litości. W twojej głowie tylko zysk, mojej marzenia i liczby. Liczby tych, za których bym poszedł na wojnę bez złości. Tu nie chodzi o hajs, chodzi o serce i prawdę. Tu nie chodzi o fame, tylko o przetrwanie w nocy. Może nie mam nic, ale mam tę siłę na zawsze. I jak padnę dziś, to z podniesioną głową w oczy. Tu gdzie żyję nie uczą marzyć, tylko milczeć. Gdy boli, masz się śmiać, a nie mówić, co w sercu piszę. Znam smak porażki lepiej niż smak zwycięstwa, ale z każdej klęski wstałem i to moja siła, nie klęska. Twoje życie z plastiku, moje z betonu i dymu. Gdzie brat traci brata za gram, a matka płacze w cieniu. Nie oceniaj mnie, jeśli nie szedłeś tym piekłem, bo jak upadniesz raz, to zobaczysz, kto był przyjacielem. Nie chcę pustych słów, chcę konkretów na stole. Albo jesteś za mną w ogniu, albo znikaj po swoje. Nie mam złota na szyi, ale mam serce ze stali. I jak mówię kocham, to nie dla lajków i chwały. Nie mam nic, mam wszystko, lojalność, duszę i blizny. Zbudowany na błędach, nie potrzebuję ich litości. W twojej głowie tylko zysk, moje marzenia i liczby. Liczby tych, za których bym poszedł na wojnę bez złości. Tu nie chodzi o hajs, chodzi o serce i prawdę. Tu nie chodzi o fame, tylko o przetrwanie w nocy. Może nie mam nic, ale mam tę siłę na zawsze. I jak padnę dziś, to z podniesioną głową w oczy. Za moimi plecami milczą ci, co kiedyś krzyczeli, bo nie zniosą, że w ciszy też można dojść do celu. Nie chcę więcej niż mam, chcę tylko spokoju, ale jeśli ruszysz moich, wejdę w ogień bez boju. Nie szukam dram, nie muszę grać, nie potrzebuję maski, by być sobą, brat. Na końcu każdy z nas trafi w ziemię czy beton. Pytanie tylko, z jaką historią i z jakim imieniem. Więc nie pytaj, co mam, pytaj, co przetrwałem, bo nie potrzebuję miliona, by być żywą legendą w bramie. Jeśli zostanę sam, to i tak idę dumnie, bo nie każdy, kto świeci złotem, zostaje po burzy w trumnie.